Cześć, witajcie! Witam was w kolejnym odcinku na tym kanale. Dziś ze mną jest...
Lamcia uwu.
Dokładnie. I dzisiaj sobie zagramy z tego, co widzicie, w Among Usa. Oczywiście, jeżeli chcecie z nami zagrać, to zapraszamy na naszego Discorda. No i jeżeli wam się odcinki spodobały, możecie zostawić łapkę w górę. I jeżeli chcecie oglądać nas dalej, możecie zostawić subskrypcję. A ja już bez dalszego reklamowania się w pierwszym odcinku, pierwszym, bo wcześniej robiliśmy milion prób. Ja sobie tutaj wybiorę trzecią mapę i czekam, aż dołączysz. Dobrze, kot jest bardzo piękny, więc tak. N jak Natalia, J jak Yoga, A jak Aga, X jak Timix, I jak Iga, F jak Franek.
Okej. Nie. No. Okej. Jak Sif?
Jak Siw.
Sif, Sif. O.
Ja też mam pety, ale nie na tym komputerze. A na tym komputerze mam tylko tą aplikację do nagrywania, więc... Wrejsta, wrejsta, ruma, ruma, je. No, oczywiście nikt nie dołączy.
Ruma.
Jestem ojcem tego dziecka. Stój!
Nie!
To jest moje dziecko.
To zmień się na brązowy, to będziesz podobnym kolorem ojciec. Nie!
No co nie jestem w kolorze seraczki, powinnaś to zaakceptować. Chodź tu, no stój. <laughs> Dobra, ja już wolę mój biały. No. Z tego co widzę, nikt nie dołączy, więc może pójdźmy na jakiś inny. Dobra, ja lecę na jakąkolwiek mapę, zaznaczmy sobie tutaj wszystkie.
That's good.
I ja już ci mówię piękny... Tylko najpierw chcę joinąć. Piękny kod. O Boże, ciemny ekran, nie chcę tego. Dobra, mamy piękny kod. Uwaga. L jak Laura. A jak
Okej.
ale ten. Jak to się nazywa?
A, dobra.
Ale Aleksandra, O. U jak Ula. T jak Tofik. F jak Franek. I F jak Franek.
Loud.
Laut.
Loud.
Dlaczego u mnie nie masz skina? Jesteś goła i wesoła.
Serio?
Aha. O. Nie bądź mną.
O, widzisz?
Nie bądź mną!
<laughs>
Sio. W ogóle niektórzy mogą nie wiedzieć, ale
Jakby ktoś nie wiedział, to pieseł był reniferem.
ja tak wyglądałam w święta i wtedy ona teraz ode mnie to odgapia. To proszę też sobie zmienić.
No! What? O Boże, alarm mi się włączył. <laughs>
Nie wnikajmy. Ja bym chciała zagrać przynajmniej tą jedną rundkę. Przynajmniej tą jedną.
O!
Oczywiście nic sobie nie mówimy.
Ale dużo tasków!
O mój Boże, Matko Święta, ale dużo tasków.
Bardzo dużo tasków. A jeden typ ma teraz ten sam task co ja.
Ale serio. Dlaczego ten typ dał tak mało tasków?
Nie! Zginęłam, nie?
Tak, wiem, właśnie widziałam, jak ktoś wentuje.
Dobra, zabieramy wszystkie taski. Jej, moje ciało!
Przed L i...
Nie było przed ale ciało.
Znaczy... Kuźwa. Przed adminem. Dobra, i teraz róż i
Już jest tu. To na pewno jest jeden.
żółty. Boże, jak muzyczka mi się włączyła. Muzyczka mi się włączyła. Róż i żółty.
Dawaj na róż.
Ja daję na żółtego.
No to pomyliłaś się, <laughs> ale nie szkodzi.
To nie on!
Co?
Ale to on!
No oni dwaj. No to ja to mówię w ogóle.
Nie, może zagramy takie max 3 rundki i wtedy zakończymy odcinek. Okej?
Good.
Let's do it.
Boże, jaka kłótnia jest.
Boże, jaka tu jest kłótnia na czacie.
Dobra, ja robię emergency, żeby zgłosić. A, moja ręka. Różowego.
That's róż.
Anime Kid. Piękna nazwa, piękna. Oj, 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 family friendly. Przepraszam bardzo, family friendly. Oj, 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 tutaj się zaczyna, oj, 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 zaczęła się ostra kłótnia, play again. Oj, ulala, zaczynała się ostra kłótnia. Z tego, co tam widziałam na czacie, to że to zakończyliśmy. Bo my czegoś takiego nie akceptujemy.
Jest. Pięknie wygląda.
Pięknie. Tylko szkoda, że nic nie masz na łbie.
Chociaż mam.
O Boże, wyskoczyła mi gumka w powietrze.
<laughs>
Dawaj, start! Dobra, lewuję. <laughs> Ja to widziałam! Tam był taki napis Mister, znaczy Lamcia podłoga U, tak? Has banned from Darcia. Dobra, dołączam do tego. Uwaga.
A są dwa typy, które się tak samo nazywają. To zbieg okoliczności.
Widzę, że będziemy grać z typami, którzy mają teama, ale to jest nieważne. Więc tak, czytam piękny, mężem się piękny, naprawdę on jest piękny. Więc tak, uwaga. Na samym początku to leci tak, U jak Ula, K jak klozet toaletowy, O jak Ola, E jak Ewa,
Mhm. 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 Upoe.
Z jak zebra i F jak Franek.
K.
Ukelzo. Me, me, me. Wiesz co, to jest naprawdę dziwny serwer.
Baran. Baran.
To jest naprawdę dziwny serwer.
To byś nie powiedział, co byś mi screena z Amonga?
Co ma się zrobić?
Ale już nieważne, będę się.
Co to nieważne. Nasz odcinek trwa już 10 minut, więc myślę, że po tej rundce sobie skończymy.
Więc cóż. Dobra, typ chyba coś nie startuje, więc ja lewuję. Lepiej się zrymowało. A, poczekaj, może teraz. O! Czekam, żeby było 10 na 10. Oczywiście się nic nie odzywam. Okej, dobra, idziemy sobie robić taski.
Boiler room. Na dół trzeba iść.
Boję się ciebie. Boję się ciebie.
Czemu?
A ja ci tak powiem, boję się.
Nie!
Chyba coś brązowym.
Henry Stickman odszedł. Memy.
Pomarańczowym!
Nie!
Lamcia, czy ja o czymś nie wiem?
Nie! <laughs>
Przepraszam, ale jest za dużo. Jak
Ale nie ma dowodów prawie na mnie.
ty, jak nie on, chociaż wiem, że to jest ona, to ty. Dobra, głosuj róż.
Panie, fejkowałam pasta.
Fejkowałaś taska, czy jesteś impostorem?
Nie jestem impostorem.
Nie jesteś impostorem, to czemu sama na siebie zagłosowałaś?
Wyboru.
Uj.
Mój piesio!
No. Twój pieseł jest smutny. Ja robię emergency i daję na czerwonego.
Dobra, to ja byłem, tylko daj mi zrobić taska, okej.
Dobra. Czerwony, no cóż. Jak wszyscy się na niego dają. A. A ja gadam, że teraz lewną. I no was ejecting. Skip it. Nie mam pojęcia, kto to może być.
Nie macie problem, bo jedną osobę zabiją, to już pocha.
No. Biały na mnie poluje.
O, wilku mowa, biały. Biały ma Teamstar, aha! Biały ma, a no, to bo oni są razem. Dobra, zakończmy ten odcinek w taki sposób, jaki to on już.